Dawno nas nie było, postanowiliśmy, że trochę z wami pochodzimy.
Pojedziemy sobie w jedno ładne miejsce, zjemy sobie coś, a potem plan jest taki, żeby iść do kina.
Tak jest.
No.
No, kina wam nie pokażemy, bo nie wolno kręcić, ale pokażemy wam, jak idziemy do kina. Wow, ale to jest po prostu...
Już raz tu było takie coś kiedyś, jak szliśmy do kina.
No. Dobra.
No, jedziemy do Gliwic.
Co to za sztuka ma być w ogóle?
Daleko od Reykijaviku? No, a biorąc pod uwagę, że mieliśmy lecieć na Islandię, a nie lecimy, to sobie chociaż pooglądamy Islandię na filmie. No i to z tego, co mi mama mówiła, to jest jakiś komediodramat yy, właśnie islandzkiej produkcji. I zobaczymy, no bo to jest w kinie takim studyjnym w Gliwicach wyświetlane. Teraz jedziemy po pizzkę, zjemy sobie pizzkę, a potem idziemy do kina.
Na tą Islandię chciałem jechać i chciałem zobaczyć i porobić ładne zdjęcia i fajnego vloga i, i pokazać wam, jak tam jest i w ogóle. No ale no chyba trzeba będzie wam to kiedyś pokazać.
Kiedy indziej.
Kiedyś indziej.
Ale nie ma nic straconego, bo właśnie wczoraj zabukowaliśmy bilety na Sycylię i lecimy w połowie października, także też będzie ładny vlog i ładne widoczki. To jesteśmy w pizzerii di Vino e, i zamówiliśmy pizzę dnia, która w oryginale miała boczek, ale pan był tak miły, że powiedział, że nam zamieni ten boczek na jakieś warzywo. W sumie ustaliliśmy, że to będzie cukinia. E, no, więc to jest jedna pizza, drugą wzięliśmy w końcu wegetarianę, czyli taką z pesto, oliwkami i tak dalej, więc e, zaraz jak je odbierzemy, to wam pokażemy, co tam dobrego dostaliśmy. No, jestem bardzo ciekawa tej pizzy dnia, bo ma naprawdę ciekawy, ciekawe składniki, więc myślę, że będzie pyszna.
Co tam masz?
Pyszną pizzę! <laughs> Myślisz, że jak ją dam do tyłu, to się nie rozwali? Czy potrzymasz?
Nie, to, to ja potrzymam chyba.
Potrzymasz ją? Dobra.
No dobra.
No i co, pizka zjedzona. E, bardzo pyszna pizka. Mieliśmy dwa rodzaje pizzy, e, tak jak widzieliście na poprzednich e, ujęciach. E, I mi w szczególności spasowała pizza z serem gorgonzola i z dynią.
A teraz idziemy odwiedzić babcię.
Babciu! Incoming!
<laughs>
Okej, jesteśmy po seansie. Ten film był bardzo taki skandynawski, można powiedzieć. E, bardzo surowy. Ogólnie film był ok, tylko może zakończenie było dla mnie troszkę takie niezrozumiałe, w sensie nie było żadnego wyjaśnienia, co się stało dalej z tą panią, z tą główną bohaterką, która przechodziła trudny okres w swoim życiu. Skończyło się ogólnie tym, że pojechała. I to było w zasadzie koniec. Nie będziemy gadać oczywiście, co się tam działo, co się stało, e, kto kim był i tak dalej i o co tam chodzi, żeby po prostu wam nie zabierać radości e, z tego filmu, gdzie tej radości nie jest aż tyle, e, żeby, żeby naprawdę, więc jakbym powiedział cokolwiek, to, to bym naprawdę bardzo dużo za-, zabrał e, z tego filmu i z radości oglądania tego filmu.
Nie no. Więc jak chcecie, to obejrzyjcie film Droga do Reykijaviku. Uuu, ale mnie oświetliło. A tak w ogóle to chyba powiedziałam gdzieś wcześniej, jak jechaliśmy do Gliwic, że to jest komediodramat, bo tak mi mama powiedziała, a mama to gdzieś przeczytała w opisie. Ale to wcale nie był komediodramat, to był prawdziwy dramat. I nie mówię tu o jakości, tylko o gatunku, że tak powiem. Sorry, strasznie tutaj dziur- dziurawo na tej drodze. W każdym razie był to dramat, ale był to spoko film. Bardzo w klimacie właśnie Skandynawii. Droga do Reykijaviku.
A po seansie stwierdziliśmy, że pojedziemy w moje stare miejsce, no moje stare śmieci, do Rudy Śląskiej, kupić dobry chlebek. Może coś się jeszcze zobaczy, nie wiem, jakiś ponczur, do fajnego miejsca, e, które nazywa się Tłusty Czwartek.
<laughs>
I jest czynne dwadzieścia cztery na dobę.
No właśnie, a że dzisiaj jest niedziela, no to to jest w sumie jedyne miejsce, gdzie można kupić pieczywo, które dzisiaj rano nam się skończyło. Także jedziemy do Tłustego Czwartku, może jeszcze coś tłustego i słodkiego sobie weźmiemy. <laughs>
Dawno mnie tam nie było i nie tęsknię. Ja wiem, ja, ja przepraszam, pewnie urażę jakichś e, rudzianinów, e, którzy, którzy mieszkają i kochają to miasto. Ja też kochałem to miasto, kocham nadal, ale trzeba czasami w życiu ruszyć dalej. Dla osoby, która zajmuje się tym, czym się zajmuje, tym, czym chce zarabiać, to Katowice dają troszkę więcej możliwości e, i po prostu wygląda to dla mnie atrakcyjniej, nie? Mam taką pracę, która jest bliżej tego, e, co chciałem robić. Powiem szczerze, teraz gdybym miał wrócić na hutę, no nie wiem, czym, czy bym chciał to robić. Chyba, chyba nie. Ale szacunek mam dla chłopaków, bo e, to trzeba też e, mieć stalowe nerwy na to. Ja wytrzymałem trzy lata i podoba mi się miejsce, w którym teraz jestem. Prawda, Aleksa?
No ja nie wiem, czy tobie się podoba, ale mi się podoba to, że jesteśmy razem w tym miejscu. <laughs> Ja ci nie czytam w myślach. Z tego co widzę, jest wszystko git i w ogóle fajnie nam się mieszka w Katowicach.
No tak, przede wszystkim tam więcej rzeczy się dzieje. Mówię dla osoby, e, powiedzmy, jestem artystą i dla takiej osoby jak ja po prostu dużo ciekawych, fajnych rzeczy się tam dzieje. To jest dla mnie coś, co jest jakby częścią bycia osobą, która czuje się artystą. Nie tylko muzycznym artystą, ale też, nie wiem, choćby te vlogi. To na razie, do zobaczenia w Rudzie. Siema, kolejny dzień, parę dni minęło i postanowiliśmy, że jedziemy do Krakowa odwiedzić naszych znajomych. Eee, mamy nadzieję, że wszystko w porządeczku u was, że zdrówko dopisuje, że e, świetnie się czujecie, trzęsie kamerą, super jest fajnie, hello. Ej. Mamy kilka e, miejsc, które chcielibyśmy odwiedzić z naszymi znajomymi. E, na pewno to będzie ramen. <laughs> Ostatnio, ostatnio mamy taki, takie smaki na ramen, że, że normalnie kurde bele.
Aha. I buziak.
Siemano! Jesteśmy w Krakowie.
No, tak jak powiedzieliśmy, tak zrobiliśmy. Pojechaliśmy do Krakowa, do naszych przyjaciół. No i zamierzamy teraz e, pójść do...
On ma taki plan.
E, no szukamy ogólnie miejsca, żeby wypić dobrą herbatę, albo kawę, albo e, zjeść coś słodkiego. Jeszcze nie wiemy, szukamy, jak znajdziemy, to wam pokażemy na pewno. Jedyne miasto, w którym nie lubię chodzić z aparatem, to jest właśnie Kraków. Bo czuję się jak Azjata malutki, który robi malutkim aparacikiem e, zdjęcia wszystkiego, co zobaczy.
Ui!
Ja nie będę pokazywał wszystkiego, bo jak chcecie zobaczyć Kraków, to jest na pewno więcej filmów ładniejszych niż ten mój. E, jest masa poradników na internecie, gdzie możecie się dowiedzieć, gdzie fajne miejsca można odwiedzić. A my kręcimy vloga, dlatego że chcemy wkręcić vloga i możemy kręcić vloga. And I'm here with my friends. Heyo! Hello.
<laughs> Ui!
<laughs> Okej, zwijamy się do domku powoli.
Mhm.
Eee, jeszcze, no na kamerze wygląda jasno dosyć, ale tak naprawdę jest ciemno już, powoli się robi.
No.
Ale jest fajna pogoda, za to jest w miarę cieplutko, jest chyba jakieś dwadzieścia dwa stopnie.
No, za, a jest pół do siódmej. To zobaczyska.
Zobaczyska w następnym odcinku i, i widzimy się za jakiś czas. Yo!
Aha.
Często pani tu bywa?
Ostatnio tak. <laughs>